Cześć, witam Cię w moim odcinku podcastu. Dzisiejszy temat to, czy w Zero Trust Network Access jest potrzebny serwer Radius. Odpowiedź prosta, tak. A teraz pogłębienie dlaczego. Założenie w ogóle tej koncepcji Zero Trust Network Access jest takie, że dajemy dostęp do zasobów naszych firmowych tylko dla uprawnionych użytkowników, zweryfikowanych użytkowników ze znanym kontekstem, czyli wiemy na przykład, z jakiego urządzenia się łączą. Jak to można osiągnąć, jeżeli mamy pracownika w biurze, w sieci korporacyjnej i chcemy taką metodę czy taką koncepcję Zero Trust Network Access zrealizować? No, potrzebujemy serwer Radius, dlatego że chcemy mieć pewność, kto łączy się do naszej sieci, niezależnie czy to jest przewodowo, czy bezprzewodowo, i jaki poziom uprawnień powinniśmy do tego użytkownika przypisać. No i teraz, jeżeli chodzi o Radiusa, mamy oczywiście całą masę różnych możliwości, jak implementować tego Radiusa, różnych producentów rozwiązań radiusowych, mamy też rozwiązania bezpłatne, mamy rozwiązania dołączone do routerów, także mamy całą gamę różnych możliwości. Możliwość należy dobrać do tego, co możesz zrealizować, czyli czy masz fundusze na to, czyli pierwsze pytanie jest, czy to będzie bezpłatny system, czy to będzie płatny system. Zaraz powiem, jakie są największe takie różnice, które ja widzę ze swojego doświadczenia. Następnie, czy będziesz realizował na osobnym serwerze, czy będziesz w ramach zintegrowanej usługi na przykład takim mikrotiku, czy na swoim innym routerze realizował taką funkcjonalność i jakie są zalety i wady tego podejścia. No to zacznijmy od tego, czy płatny, czy bezpłatny. Oczywiście w zależności od tego, czy dysponujesz funduszem. To jest w ogóle najbardziej kluczowy czynnik. Jeżeli masz budżet, to zdecydowanie lepiej iść w stronę jakiegoś płatnego rozwiązania, bo ma kilka różnych zalet. Pierwsze, najważniejsze kryterium to jest to, że masz jakieś wsparcie. Jeżeli będziesz miał problem, to możesz się do kogoś zgłosić i poprosić o pomoc. Drugi najważniejszy element jest taki, że w rozwiązaniach komercyjnych, płatnych, najczęściej masz klastrowanie serwerów Radius. A ponieważ taki serwer Radius jest krytycznym komponentem każdej takiej instalacji firmowej, w zasadzie każdej, no bo jeżeli zakładasz, że to będzie pełne wymuszanie dostępu i masz różnicowanie pomiędzy typami użytkowników, no to potrzebujesz tego systemu, żeby on działał cały czas. Jeżeli on przestanie działać, no to masz dwie opcje. Albo nie wpuszczasz użytkowników do sieci, czyli nie mogą pracować, albo wpuszczasz z jednym uprawnieniem, co też jest generalnie słabym rozwiązaniem, no bo najczęściej ta koncepcja sieciowa, czyli na przykład adresacja, podzielenie pomiędzy dostępy, na przykład telefony i użytkowników, albo użytkowników wewnętrznych, zewnętrznych, albo urządzenia po MAC Authentication, to są różne grupy użytkowników, których chcesz rozdzielić i teraz jeżeli przestaje Ci taki serwer Radius działać, no to nie masz możliwości tego rozdzielenia.
Więc założenie jest najczęściej takie, że ten system musi działać cały czas, jest krytyczny. Jeżeli masz rozwiązanie darmowe, to jest pewien rodzaj zapewnienia sobie takiej funkcjonalności, a mianowicie możesz bez klastrowania bazować tylko na niezawodności środowiska wirtualnego. Czyli jeżeli masz jakieś środowisko wirtualne u siebie zbudowane i ono jest w jakimś trybie HA, no to możesz założyć taki tryb, że Radius nie będzie klastrem, tylko będzie pojedynczą maszyną, a jeżeli będzie problem z jakimś elementem serwerowym, to ten serwer nasz zostanie przeniesiony na inną maszynę fizyczną, tak żeby swój wirtualny byt dalej podtrzymywał. Jeżeli będzie jakiś problem na zasadzie, że trzeba będzie odtworzyć, to też jesteś w stanie w miarę szybko w mniejszym środowisku odtworzyć taki serwer Radius. Więc tu już jest kwestia wybalansowania tego. Oczywiście, jeżeli masz środki, to lepiej robić to na zasadzie klastra. Jeżeli nie masz, no to możesz rozważyć ten system jako oparcie HA o system wirtualny. Dalej idąc, jeżeli chodzi o implementację pomiędzy serwerem takim dedykowanym Radius, a serwerem zaimplementowanym na przykład na routerze. No plusy są takie na routerze, że oczywiście nie musisz tworzyć dodatkowej infrastruktury. No ale co się stanie, jeżeli padnie Ci ten jeden router? No nie masz niczego. Więc jeżeli Twoja struktura jest taka, że masz i tak jeden tylko router i wszystko jest uzależnione od tego jednego urządzenia, to to nie jest problem. No bo zakładasz, że jak padnie, no to padnie wszystko i tak nie ma do niczego dostępu. Więc w tym scenariuszu można rozważyć implementowanie systemu Radius na routerze. Jeszcze jeden minus widzę tutaj taki, jeżeli chodzi o ten scenariusz, że masz bardzo ograniczone możliwości dostosowania tego Radiusa do tego, co byś chciał, żeby dla Ciebie robił. Więc jeżeli masz bardzo prosty scenariusz na zasadzie to wpuszczę, nie wpuszczę, to myślę, że tutaj implementacja Radiusa na routerze jest do rozważenia. Jeżeli natomiast chcesz mieć to rozwiązanie bardziej skalowalne, czyli móc przystosowywać sobie do różnych zastosowań, pisać więcej serwisów, polityk, sprawdzać, czy one działają, rozróżniać różne typy urządzeń, to moim zdaniem lepiej jest postawić serwer zewnętrzny, nawet jeżeli to ma być free Radius, czyli bezpłatny Radius, to tam będziesz mógł skonfigurować tych serwisów więcej, będziesz mógł je rozdzielić, masz dużo większą elastyczność tego, co robisz. Kolejna rzecz jest taka, że jeżeli rozdzielisz te systemy, czyli nie robisz wszystkiego na jednym routerze, to w przypadku, kiedy będziesz chciał na przykład aktualizować dany komponent, to nie musisz aktualizować wszystkiego naraz. Czyli możesz zrobić aktualizację Radiusa, nie aktualizując routera. I możesz zrobić aktualizację routera, nie aktualizując Radiusa. Więc to są plusy, które na pewno warto rozważyć, jeżeli są te środowiska troszeczkę większe. Jeżeli to jest bardzo małe środowisko, nie masz systemu serwerowego, czyli jakiejś wirtualizacji tam, masz tylko ten jeden router jednego, na przykład takiego mikrotika, no to pewnie można robić wszystko na tym jednym i zakładać, że no jak padnie, to wszystko musisz odtworzyć, czyli backupy lepiej sobie robić takie, żebyś mógł sobie Ten router łatwo odtworzyć. Na zasadzie kupię, albo najlepiej już mieć takie zapasowe urządzenie i je po prostu tylko przywrócić z tego backupu. Możesz też rozważyć kopiowanie tej konfiguracji. Tylko to jest oczywiście trochę uciążliwe, czyli taki klaster, ale manualny. Na zasadzie to skonfiguruję sobie pełną tą funkcjonalność na jednym routerze, zrobię backup i odtworzę na drugim routerze. Tu oczywiście na drugim routerze musisz tylko uwzględnić adresację, no bo ta część nie może się połączyć czy powtarzać pomiędzy routerami. Ale jeżeli zrobisz jeszcze VRRP pomiędzy tymi dwoma routerami, czyli będzie jeden wirtualny adres IP, który będzie się tylko przełączał pomiędzy tymi dwoma routerami, no to wtedy jest to jakieś rozwiązanie, jakaś koncepcja, która jest HA, wymaga wprawdzie od Ciebie ręcznej takiej synchronizacji, czyli musisz za każdym razem robić backup, przywracać, zmieniać adresację, tam tego typu rzeczy robić, więc to jest uciążliwe i sam bym nie robił tego manualnie. No ale jeżeli chciałbyś sam całkowicie swoimi rękami to wszystko robić, no to jest jeszcze opcja taka, że możesz sobie taki skrypt wymyśleć i napisać, który by synchronizował różne informacje pomiędzy tymi routerami. Na przykład informacje o użytkownikach, no bo jeżeli dodasz na przykład nowego użytkownika, w zależności od tego, czy masz domenę, czy nie masz, ale zakładamy, że coś zmieniasz na jednym radiusie, no to na drugim powinieneś mieć odtworzenie tej samej konfiguracji. Więc jeżeli miałbyś skrypt, który na przykład cyklicznie robi kopię z jednego do drugiego i skonfigurowałbyś VRRP, to taki scenariusz może zadziałać i on prawdopodobnie jest najlepszy z możliwych, które możesz zaimplementować, jeżeli masz takie proste środowisko, nie masz żadnego systemu wirtualizacji i nie możesz tego sobie podzielić. Więc ja widzę takie aspekty stosowania systemu Radius w koncepcji Zero Trust Network Access. Tu nadal jest kwestia oczywiście przy tym ZTNA-u, tak jak już pewnie słyszałeś, jeżeli oglądałeś poprzednie moje odcinki podcastu, automatyzacji. Czyli jeżeli chcesz podwyższać poziom bezpieczeństwa, to musisz automatyzować pewne rzeczy, bo inaczej będzie Ci bardzo trudno to utrzymywać. Czyli jeżeli chcesz tą automatyzację robić sam, na zasadzie samemu sobie pisać skrypty, to pewnie to jest rozwiązanie jakieś. Oczywiście ono jest bardzo dobre, jeżeli tylko Ty nad tym pracujesz, Ty to rozumiesz, co robisz i pamiętasz, masz ewentualnie dobrze udokumentowane te skrypty. Natomiast jeżeli to ma być jakaś forma współpracy między wieloma osobami, no to już manualne skrypty prawdopodobnie są bardzo trudne do utrzymania, no bo nadal tylko wiedzę pewnie o tych skryptach będzie miała jedna osoba. Więc tu się zaczyna taki problem operacyjny tworzyć. Jeżeli natomiast rozważasz rozwiązania komercyjne, no to tutaj jest dużo łatwiej w kontekście tego, że te Elementy różne, które są istotne dla firmowych zastosowań Radiusa, są po prostu gotowe. Czyli masz na przykład budowę klastra systemów Radius, czyli za każdym razem jak zmieniasz na jednym serwerze Radius tą swoją konfigurację, automatycznie ona replikuje się na wszystkie inne. Jeżeli jest jakiś z tym problem, to masz wsparcie tego producenta, który może pomóc w tym zakresie i powinien pomóc, jeżeli dana funkcjonalność danego produktu nie działa. Więc to też jest duży plus. Jeżeli oprócz tego przy komercyjnych produktach również chciałbyś jakieś swoje skrypty pisać, to jest taka możliwość. Większość, w zasadzie wszystkie, które znam teraz systemy Radius, udostępniają jakąś formę dostępu, najczęściej po API. No i możesz sobie wtedy pewne rzeczy odczytywać, zapisywać, wysyłać, odbierać. To jest tylko minus taki, że oczywiście z wersji na wersję API się może nieco zmienić, a to oznacza, że Twoje skrypty mogą przestać działać, więc jesteś uzależniony od tego, jak stabilne czy niezmienialne będzie API, które wywołujesz i z którego korzystasz. Ale to jest problem ogólnie znany i każdy się z nim mierzy, jeżeli chce robić integrację pomiędzy systemami. I tutaj jest jakby też ciekawa rzecz do rozważenia, bo jeżeli myślisz o tym, żeby API było bardziej stabilne, to częściej jest tak, że albo trzeba wybierać produkty już w miarę dojrzałe, albo rozważać produkty chmurowe. Z chmurowymi produktami jest tak, że one mają tą, ja bym powiedział, zaletę w tym kontekście, że z założenia dużo więcej integracji jest wykonywanych przez te jakieś API z danym systemem tym chmurowym. W związku z tym presja na producenta takiego rozwiązania jest taka, żeby nie zmieniać tego API bardzo często, bo psuje to, dodaje pracy innym firmom, osobom, które korzystają z tego API. W związku z tym najczęściej utrzymywany jest przynajmniej ten zakres funkcjonalny, który był niezmieniony. A jeżeli chciałbyś coś innego uzyskać, no to wtedy ewentualnie nowe funkcje możesz wywoływać. W systemie chmurowym jest jeszcze najczęściej tak, niezależnie od tego, jaki to jest producent, założenie jest takie, że są ściśle określone scenariusze, czyli use case'y. I jeżeli masz sytuację, która pasuje do danego use case'u, to będziesz miał powtarzalny scenariusz, będziesz mógł łatwiej integrować inne systemy trzecie z takimi chmurowymi systemami. No i to jest jednocześnie też wada, bo jeżeli masz większą firmę, masz już zaimplementowanych dużo systemów, to może ten chmurowy system po prostu do Ciebie nie pasować. Pomijając te aspekty wątpliwości wysyłania danych do chmury, gdzie one są przechowywane, jakie jest ich bezpieczeństwo, te różne typowe pytania rozwiązań chmurowych, to jednak w zależności od tego, o jakim scenariuszu rozmawiamy. Jeżeli to jest mniejsza firma, to tutaj moim zdaniem warto szybciej rozważać rozwiązanie chmurowe. Jeżeli to jest większa firma, no to w zależności od tego, w którym miejscu dojrzałości ta firma jest i czy zaczyna korzystać ze systemów chmurowych. Bo zauważ, że jeżeli już korzystasz z jakichś krytycznych systemów, które dla Twojej firmy są i zaimplementowane w chmurze, to znaczy, że też już zaczynasz mieć takie pytania i dylematy, jak tą chmurę podłączyć z tym, co masz obecnie, jak to zabezpieczyć, jak to połączyć razem z systemami, które używasz on-prem, czyli u Ciebie w data center. Więc to są wszystko rzeczy, które trzeba wziąć pod uwagę. Nie ma tutaj jakichś super gotowych recept na wszystko, zwłaszcza w kontekście obecnej sytuacji, czyli większość zaimplementowanych w swojej serwerowni, dlatego że każdy najczęściej ma troszeczkę inaczej to zrobione. W związku z tym jest pytanie z tego miejsca, w którym jest, jak może pójść do takiego rozwiązania radiusowego, czy on-premowego, czy chmurowego. Tu po prostu trzeba się chwilę zastanowić, jaką ścieżkę najlepiej wybrać, bo jak wspomniałem wcześniej, to jeszcze tylko raz powtórzę, ten system radiusowy będzie systemem krytycznym, więc wszelkie zmiany w tym systemie, implementacja, migracja będzie bardzo problematyczna, więc trzeba to dobrze przemyśleć, jak do tego podejść i jak to zrealizować. Na dzisiaj to tyle. Dziękuję Ci za uwagę i do usłyszenia już za tydzień.